Hej, siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon, witajcie w sklepie 31 sierpnia 2023 roku i co, dzisiaj mamy nowego skina Rosiczka za 1200, tak się tutaj prezentuje, wraz z plecakiem trujące płatki, płatkowe szczypce za 800, zębulec za 1500, obśliniacz za 800, glutolot za 800, noshowe za 300, pantera za 1200, kieł pantery za 800, zew pantery za 500, zestaw operacja czarna pręga za 2500, mi tyle pokazuje balans zestaw zestaw, jeśli macie innego itema, kosztuje 1600, ava za 1500, imprezowniki avy za 800, odpowiednik z nexus za 500, zestaw podziemie nexus za 1900, dymny smok za 1500, ogniki za 800, śmiały smok za 500, widmowy płomień za 500, zestaw dymny smok za 2000, renegat za 800, łamiszczęka za 1200, zaklęty kostur za 800, w jak wygrana za 500, coś tu śmierdzi za 500, patrzcie za 200, J Balvin nadal w sklepie, John Cena to samo, Becky Lynch i Bianca Belair nadal w sklepie, Marvel to samo. Ostatni wyskok nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj szafki RJW, także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.